Witajcie w kolejnym filmiku na tym kanale i dzisiaj jest omówienie kolejnej środowej aktualizacji i przepraszam, jak słyszycie jakieś szczeki, ale to niestety mój pies szczeka. I dzisiaj są dodane jakieś zadanka tutaj na posterunku Sekwoi. Jak widać tutaj nie będę też czytać aktualizacji, bo długo by to też zajęło, więc no lecimy. O matko, bardzo dużo ludzi tutaj jest. Bardzo, bardzo. Dobra, trzeba tutaj znaleźć tego gościa. O, dobra, mam. Rozpalenie ognia. Jak leci Lewisa, musimy nazbierać <clears throat> przepraszam, więcej drewna, żeby rozpalić ognisko, które już całkiem zgasło. Dobra, poszukasz opału na skraju posterunku? Dobra, no to poszukamy. Poszukamy tutaj, jak widzicie, jestem na tym nowym fryzie. No, bardzo długo nie wchodziłam teraz na SSO, chyba przez jakiś tydzień. Nie, no nie przez tydzień. Od w sumie piątku nie wchodziłam na SSO. Tamtego. Więc dobra, szukamy sobie tych drewien. O, tutaj to jest, tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra. Dwa. Dobra. Naprawdę przepraszam, jak słyszycie te szczeki, ale no mój pies po prostu szczeka. <laughs> 3. Mamy jeszcze 2. 4. Ogólnie opowiem wam <laughs> historię z dzisiejszego dnia. Miałam lekcję na 9:40 i sobie... Oj, przepraszam za tą ścinkę teraz. Dobra, już jest. Miałam lekcję na 9:40 i zaspałam i teraz nagrywam odcinek, a zaraz zaczynam lekcję, więc... No ale odcinek musi być nagrany. Jak wiecie. I 5. <laughs> I właśnie zaczęła mi się lekcja. Ale to nieważne. <laughs> Nie no, jednak pewnie pójdę na tą lekcję, więc teraz zrobimy sobie malutką przerwę i wrócę do Was, jak skończę lekcję. Dobra, więc ja już skończyłam lekcję. I no, lecimy sobie dalej. Ja nie odebrałam jeszcze tej tutaj nagrody. Nagrody, Boże, w sensie tego zadania. Dobra, to trzeba kliknąć na niego teraz. No, oj, maj, oj, oj, maj. Dobra, mam go tutaj. Rozpalanie ognia. Oj, nie przeczytałam tego.
Tutaj na niego trzeba kliknąć. Budowanie kryjówki. O, teraz musimy uzupełnić zapasy, żeby ogień za szybko nam nie zgasł. Położysz polana przy ognisku, będę je liczyć, żebyśmy wiedzieli, ile ich już mamy. Dzięki. Dobra, no to zrobimy to. Aha, czyli ja tu nie mam nic, okej. Myślałam, że ja tu coś mam. W ogóle ile mam starcoinsów? Aha, 700 tylko. Czyli ja mam tutaj coś zrobić? Aha, czyli to tyle. Okej. <laughs> Nie wiedziałam, czy coś jeszcze mam tu zrobić, czy nie. Dobra. Dzięki za pomoc, Lovisa. Świetnie odnajdujesz się w zespole. Wiem. <laughs> Podpałka, dobrze. Dobrze nam idzie, mogłabyś przynieść trochę rozpałki. Przy wieży strażniczej jest masa suchego drewna. Zajrzysz tam? Niech się w końcu do czegoś przyda. Dobra. No to musimy tam pojechać, więc jak ja tam dojadę, to się widzimy. Okej, więc już jestem przy tej wieży tutaj. I skąd ja mam to wziąć? Gdzie ja mam wejść? Mam wejść tam na górę? Poczekajcie, sprawdzę. Wejdziemy tam na górę. I zobaczymy, czy tam mam to, stamtąd mam to wziąć. Wziąć, wziąć. Chyba tak. Tak, tutaj coś jest. O, to jest zdjęcie. No to sobie zrobimy zdjęcie żetona. W sensie no tego takiego dziwnego. Czyli to nie stąd ja mam wziąć. Skąd ja mam to wziąć? Okej, dobra, to jest... Czy zejdziemy na dół i tego poszukamy. Więc dobra. Nie widzę tutaj nic, żebym mogła to wziąć. Gdzie to może być? O, tutaj! O, dobra. Tutaj to jest. Tutaj robi ten stary kompas. Może Rowan będzie wiedzieć. No może. Dobra. To ja miałam w końcu podpałkę, czy... Dobra, nieważne, więc znowu widzimy się, jak tam dojadę. Okej, więc ja już tutaj jestem przy nim. I dobra. Hej, jakim... Chwila, coś cię martwi? Tylko nie mów, że znowu widziałaś w lesie coś dziwnego. Nie, nie widziałam ognia. Co taki fajny stary kompas robił w stosie drewna? Rzucę na niego okiem. Rozpalisz w tym czasie ogień? Tak. Rozpalę. Rozpalimy.
Fajna muzyczka jest w ogóle. Bardzo fajna, podoba mi się ta muzyczka. Pewnie muszę, no... Wiedziałam, że muszę zejść z konia, żeby tego użyć. Dobra. I rozpalamy sobie ognisko. Wow! <laughs> Ale to fajnie wygląda. Jeszcze jest taki odgłos tego drewna, więc fajnie, fajnie. Okej, no to teraz wracamy do niego tam. Przepraszam za tą ścinkę, która też tam była, ale czasami mój laptop robi coś takiego. <laughs> Już stąd czuję ten problem. Już stąd czuję piękny zapach płonącego się drewna. Nie ma niczego lepszego niż ognisko w lesie. Czuję, że jestem we właściwym miejscu. Myślę, że to tyle. <laughs> Chyba wiem, od czego, do kogo należał ten przedmiot. Widzisz te inicjały? Na pewno coś znaczą. Chcesz usłyszeć związaną z nim historię? Znam kogoś, kto chętnie ją opowie. No, nie chcę za bardzo jej słyszeć. Nithan, witaj, o matko. Rany, szybki jesteś. Lovisa znalazła w lesie taki fajny stary kompas, a ja chyba wiem, do kogo należał. Popatrz na te inicjały. Octavii Hartwood? Pewnie, Edith Octavia Hartwood. Od czego mam zacząć? Znaczna część jej życia jest owiana aurorą tajemniczności. Owiana? Okej. Wszystkie książki historyczne, które czytałem, wspominają o niej tylko przelotnie. Ale zawsze miałem poczucie, że ktoś ważniejszy, że to ktoś ważniejszy. Ten stary kompas znowu wzbudził moje zainteresowanie jej historią. Niektórzy mówią, że Edith była jedną z nas, że była pierwszą strażniczką z Jorviku, która wyruszyła do dzikiego lasu. Niektórzy uważają, że była poszukiwaczką przygód, która nie współpracowała ze strażnikami. Jeszcze inni są zdania, że to zwykły mit. Jest jednak pewna rzecz, co do której wszyscy się zgadzają. Dawno temu Edith Octavia udała się do dzikiego lasu i nikt nigdy jej już nie widział. Okej. I już go nie ma. Szybki jest. <laughs> Okej. Fajna historia, bardzo. Szaleństwo, że ktoś taki w ogóle istniał, nie? Dobrze się spisałaś, odnajdując ten kompas, Lovisa. Wiele osób zastanawiało się, kim jest Edith Hartwood, a my jesteśmy teraz o krok bliżej do poznania tej tajemnicy. No. Zarywana historia, co? Pozostali strażnicy aż się przestraszyli. Pewnie dlatego nikt nie chce iść do strażnicy Hartwood, ani poza teren posterunku, ale ty masz nerwy ze stali, udasz się do strażnicy, do chyba strażników, poszukać kolejnych wskazówek? Tak, poszukam.
Tylko gdzie to jest? Okej, czyli to jest tam. No to widzimy się, jak tam dojadę. Okej, więc ja już tutaj jestem i muszę z tym pogadać schodami. Przykro mi Firefly, tak nazwam tego konia. <laughs> Muszę pójść sama. Zostań tutaj, póki nie wrócę. Dobrze. Możecie zobaczyć w tym odcinku, co był ostatni z aktualizacji. No. <laughs> Zaszłam już, przepraszam za ścinkę. Zaszłam już całkiem daleko. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. Okej. No to wchodzimy tutaj. Czyli tutaj, dobra. I my tutaj musimy poszukać wskazóweczek. Dobra, <laughs> fajny odgłos to wydaje, dobra. Ta mapa jest bardzo ważna, ale to na pewno nie wszystko. Powinnam przeszukać każdy zakamarek, zanim wrócę. Rowan chce jak najwięcej informacji. Okej, czyli mamy jeszcze szukać, tylko gdzie? Gdzie my tu mamy poszukać? O, jakim cudem się tutaj znalazła i czy ma coś wspólnego z Edith Hartwood? Rowan zechce to zobaczyć, powinnam wracać. Okej, to mam to wziąć? Tak, mam to wziąć. Tutaj jeszcze tego w sumie nie zobaczyliśmy, więc zobaczmy sobie tutaj. Są nowe ubrania! To jest ze serialu. O, to fajnie. To na pewno sobie to kupimy. Bo tego jeszcze nie widziałam w ogóle. Więc sobie, w sensie nie wiem, czy kupimy, bo no, jestem trochę biedna. Ale zobaczymy sobie go na pewno, więc tak, więc no. Widzimy się znowu, jak wrócę tam do posterunku. Okej, więc ja już jestem tutaj przy posterunku. I dobra. Więc wróciłaś w jednym kawałku, ani trochę mnie to nie dziwi. Oh my god, <laughs> dużo tych zadań trochę. Te wskazówki wystarczą. A to co? Luneta? W środku chyba coś jest. Ciekawe, no ciekawe. Spróbuję wyciągnąć to, co jest w środku. Mogłabyś w tym czasie sprawdzić to miejsce? Znajdziesz je na swojej mapie. Zajrzyj do niej, zanim wyruszysz. Okej. Rowan chce, byś się skierowała do miejsca oznaczonego... Aha, okej. Nie przeczytałam, więc... O, popatrzcie, tutaj jest też kompas taki. Więc jedziemy sobie na to jeziorko tu. Więc no, widzimy się, jak tam dojadę. Okej, więc ja już jestem tutaj przy tym wybrzeżu. I gdzie to jest? To jest na tej skale chyba. Więc dobra. Przepraszam znowu za szczeki. Ale moje psy chyba nie chcą, żebym nagrała ten odcinek. <laughs> Cały czas mi szczekają. O! Powinniśmy się tu rozejrzeć. Miej oczy i uszy otwarte. No, ej, co ta książka tutaj robi? Dobra, to podjedziemy sobie do niej.
Co ten stary pamiętnik robi w lesie? No też się zastanawiam. Okej, więc ja już jestem tutaj przy tym Rowanie. Witaj z powrotem. Witam, witam. Zawołam strażników, żeby się zebrali przy ognisku. Spotkasz się tam z nami? To chyba będzie świetna historia. No dobra, no to idziemy tam sobie. Chcę strasznie kupić tego dzikiego jorwickiego, ale no nie wiem, czy go kupić, czy nie. <laughs> Strażników jeszcze nie ma, ale może już zajmą miejsce. O, chyba już ich słyszę. Uuu. Plus 100 tutaj w posterunku. Okej, więc tutaj są ci strażnicy i my też tutaj jesteśmy. Dobra, siadajmy. Edith była legendarną strażniczką, która przez wiele lat badała i chroniła dzikie konie jorwickie. Poświęciła mnóstwo czasu, by poznać rozmaite rodzaje zwierząt i roślin, które można spotkać na całym Jorwiku. W pewnym momencie Edith przestała się odzywać, jakby rozpłynęła się w powietrzu. Z czasem pojawiły się za to plotki, że na przykład uwięziła ją wielka stopa, albo że ktoś zamienił w ćmoczłeka. Aha. A najbardziej bezsensowna teoria to porwanie przez kosmitów. Czytałam o tym pewną fascynującą książkę. Jej tytuł to Kryptydy Jorwiku, Matko Jorwiku. Mityczne stworzenia czające się w cieniu. Ponoć na wyspie mieszka wiele tajemniczych istot. Takie teorie bardzo mnie interesują, ale Wielka Stopa czy kosmici na Jorwiku to przesada nawet jak dla mnie. Niestety mamy tylko tyle informacji na temat tajemniczej Edith Octavii Hartwood. Nigdy się nie dowiemy, czy żyła do końca swoich dni w dzikim lesie, czy może wróciła do domu, gdzie wiodła spokojny żywot. To chyba właśnie dlatego ta legenda jest wciąż żywa, ponieważ nie wiemy, co się stało. Chwila, ta historia tutaj się nie kończy. Patrzcie, co było w lunecie. Ostatnia strona pamiętnika Edith Enitan. Edith Enitan, czyń honory i nam to przeczytaj. No ładnie. Okazuje się, że ani nie porwali jej kosmici, ani nie została zmieniona w żadne stworzenie. Po prostu połączyła się z lasem, jak gdyby znalazła swój prawdziwy dom i nigdy nie chciała go opuszczać. Wygląda na to, że przestała się odzywać do innych ludzi z własnego wyboru. Ten pamiętnik i ostatnia strona znaleziona w lunecie pomogły nam poznać prawdziwe życie Edith Octavii Hartwood. Pewnie fajnie myśleć, że przydarzyło jej się coś tajemniczego. To prawda, jest jeszcze bardziej fascynująca. Lovisa i Firefly, bez was byśmy sobie nie poradzili. Okej. Więc dobra. Fajnie wygląda w ogóle tutaj teraz to tak. O, i my się pojawiliśmy tutaj obok tego Rowana. <clears throat> Tak było naprawdę? Czasami prawda jest dziwniejsza od fikcji. No. <laughs> Dostaliśmy tutaj... Aha, tylko 5 tych. O, dostaliśmy tutaj kurteczkę taką. Jak on. Chyba jak on. No, statystyki jazda plus 8, no to fajnie, i kontrola plus 4. <clears throat> No, szaleństwo. Ciekawe, co o tym myślą pozostali strażnicy. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Nitan, Józef, Józef, Astrid, Tiera. Chodźcie tutaj. <clears throat> O matko, przepraszam. No i proszę, jakim cudem jesteście tacy szybcy? Nieważne, co myślicie o tej całej historii? Ten las jest zdecydowanie wyjątkowy. A co ty o tym myślisz, Józef? Dalej się boisz? Właściwie to nie. Na początku było trochę strasznie, ale teraz rozumiem, że ktoś mógłby chcieć tu po prostu, że ktoś mógłby chcieć się tu po prostu zgubić. No i wciąż tyle innych rzeczy, których jeszcze nie odkryliśmy. Oj. <laughs> I nie ma ich. Zniknęli. Nadludzką szybkość rany. Zmykają stąd szybciej niż głodny gepard. W każdym razie to była bardzo ciekawa opowieść. Ciekawe, na co jeszcze natkniemy się w tym lesie. I no, to by było pewnie już koniec, tak. Koniec zadanek, jak widać. I to po prostu będziemy teraz czekać na kolejne zadanka, więc tak. Chciałabym jeszcze też dodać, że... Aha, jeszcze pojedziemy sobie zobaczyć ten sklep. A zaraz powiem to, co chcę jeszcze powiedzieć. Jednak zobaczmy sobie tutaj ten sklep, które to... Bo ja tu nie wiem. Może to w globalnym. Nie, to chyba nie w globalnym. Może to tutaj. Aha, bo tutaj trzeba mieć podziwianą. Tutaj trzeba być. Ale gdzie to jest ten strój cały? Bo nie wiem, gdzie on jest. Poczekajcie, ja sobie zobaczę w aktualizacji. Przy Forcie Pinta. Aha, no to tam trzeba pojechać. Dobra. To sobie tam pojedziemy. Bo no. <laughs> Więc widzimy się już tam przy Forcie Pinta. Było wcześniej. O dobra, jest tutaj ten sklepik. Aha, czyli to tak wygląda. Tutaj takie trampeczki, rękawiczki, spodnie. No spoko, spoko. Ciekawe, czy tutaj coś będzie jeszcze dodane. Oj, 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 oj. Koniu, bo się podpalisz zaraz, matko.
Pojedziemy sobie zobaczyć ten lodowy portal, bo naprawdę bardzo mnie to ciekawi. I właśnie teraz dokończę to, co chciałam powiedzieć jeszcze tam na posterunku, że dzisiaj live'ika nie będzie, ponieważ no nie czuję się też najlepiej, boli mnie bardzo gardło i takie jakby długie gadanie, no trochę nie. I jak widzicie, tutaj jest ten lodowy portal, więc widzimy się już tam. Okej, czyli... Aha, czyli ja wiem, gdzie my jesteśmy. My jesteśmy tutaj w Dundul. Oj! Ups. <laughs> Aha, czyli ja wiem, gdzie to jest. Więc no, to tutaj się przeżegnamy, <laughs> chciałam powiedzieć. Tutaj się już pożegnam. I no. Czyli nie, tak. <laughs> Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Możecie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz oraz zostawić subskrypcję, będzie mi bardzo miło. I no więc widzimy się w kolejnym odcinku. Zapomniałam, co miałam powiedzieć, więc tak, do kolejnego odcinka. Pa, pa!